Na początku chciałbym zaprosić tutaj dwie dziewczynki, ochotniczki, które ochoczo wybrałem. Mamy taki zwyczaj, słuchajcie, jak, jak ochotników proszę i się nie zgłaszają, to właśnie trzeba wybrać, tak. Słuchajcie, nawet ich nie wymieniłem, a są już. Chodźcie tutaj na górę. To moje pomocnicze, te dziewczyny na, na moment. Tak, mam tu coś dla was, ponieważ bardzo was lubię. Prawda? Mam takie coś, słuchajcie. Pięknie, przy, przy, przygotowałem się dobrze, prawda? Bardzo dobrze się przygotowałem. Martusia, może pierwsza? Chcesz sobie coś wybrać? Jakiś prezent? <laughs> Pięknie. Dorotka, chcesz sobie coś wybrać? Cieszysz się, Martusiu?
Tak, tak bardzo.
Coś więcej powiesz?
Dziękuję za prezent.
Dorotka, chcesz coś powiedzieć? Cieszysz się?
Nie, nie cieszę się.
Czemu to nie cieszysz się? Dostałeś prezent.
Ale dostałam mniejszą czekoladę.
Ojej. No to jakoś to rozwiążecie razem, nie? Dziękuję wam bardzo. No właśnie chciałbym dzisiaj trochę powiedzieć o tym. A ty co czułeś? Czy czułaś, kiedy widziałaś, widziałeś tą sytuację z tej strony, w której jesteś? Kiedy dziewczynki zostały obdarowane? Czy to była sprawiedliwość, czy niesprawiedliwość? Czy to było dobre, czy to było złe? Jak ty to widziałeś? Chciałbym przypomnieć dzisiaj o tym, że nasz wzrok powinien być utkwiony w naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nie na te rzeczy, nie na sprawiedliwość, tylko na tego, który daje. I chciałbym, żebyśmy sięgnęli po pierwszy fragment z, Księg- z Ewangelii Łukasza, piętnastego rozdziału, jedenasty wiersz do trzydziestego drugiego. Ewangelia Łukasza, piętnasty rozdział, jedenaście do trzydziestu dwóch. Poczekamy chwilkę, aż się pojawi fragment, żebyśmy mogli śledzić. Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi tę część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek.
Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciwko niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go: co to ma znaczyć? Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn mój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że twój brat był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. W tej przypowieści widzimy sytuację z dwóch perspektyw. Widzimy oczami ojca i widzimy oczami brata. Co widziały oczy ojca? Widziały radość z powrotu syna, z jego ocalenia. Widziały przebaczenie dla niego, miłość bezwarunkową. Widziały na, nadzieję na lepsze czasy, na lepsze dni dla swojego syna. A co widziały oczy brata? Niesprawiedliwość ojca, nierówne traktowanie. Co jeszcze?
Dwóch ludzi w tym samym miejscu i patrzących na to samo, a mają tak różne odczucia i myśli. Bo syn marnotrawny patrzył na ojca. I to właśnie była postawa, którą on reprezentował. Jego brat patrzył na siebie lub na swojego brata. Tak jak tutaj widzieliśmy Dorotkę. Najpierw Marta, która zobaczyła i wzięła to, co wzięła, ale Dorotka już miała problem z tym, żeby cieszyć się tym, co została. Oczywiście umówiłem się z dziewczynkami wcześniej, żeby nie było zaskoczenia i smutku prawdziwego, bo to mogło być niekontrolowane, ale w tej sytuacji, którą czytaliśmy, jest podobnie. Brat syna marnotrawnego nie patrzył na ojca. Patrzył, owszem, na całą sytuację, ale z zupełnie innej perspektywy. Porównywał się z bratem, a na ojca patrzył ze złością. Jedynie kiedy patrzysz oczami ojca, możesz zrozumieć w całości i w właściwy sposób daną sytuację, tak jak na tą, na tą historię. Również na swoje życie, kiedy popatrzysz oczami ojca, możesz w właściwy sposób zrozumieć daną sytuację. Kiedy patrzysz na brata i siostrę oczami ojca, to to nie będzie, to nie będą oczy zazdrości, to nie będą oczy smutku, gniewu. Zobaczmy na fragment, który pokazuje, jak widzą oczy ojca. I to sięgnijmy pod fragment, który dobrze znamy z pierwszego listu do Koryntian, trzynastego rozdziału, od czwartego do ósmego wersetu. Ten fragment mnie mocno dotykał. Generalnie te, te dwa fragmenty, które dotąd y, czytamy, bardzo mnie w tym roku doty- dotykały, kiedy Bóg robił w moim sercu porządek i moje postawy usuwał niewłaściwe. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języku, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie.
Tak widzą oczy, oczy naszego Ojca. On nie szuka swego, On nie pamięta złego, On nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. To jest przykład dla mnie i dla ciebie, jak powinniśmy patrzeć na tą sytuację, którą widzieliśmy tutaj, jak na przypowieść, którą czytaliśmy. W Ewangelii Łukasza, dziesiątym rozdziale, trzydzieści osiem do czterdziestu dwa, teraz będziemy czytać. Czytam podobny fragment, który zdarzył się naprawdę i też go doskonale znamy, który pokazuje spojrzenie na sytuację z dwóch różnych perspektyw, z różnych dwóch skrajnie różnych. Chyba tutaj namiar pomyliłem. dziesięć, trzydzieści osiem do czterdziestu dwa to jest? Czy ja się pomyliłem? Nie. Ktoś tam palcem pokazuje, kto się pomylił. Tak, w dalszej ich podróży przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Maria obrała najlepszą cząstkę. I znów widzimy postawę dwóch osób będących w tym samym miejscu, mających skrajnie różne odczucia i spojrzenia na sytuację. Co widzi Marta? Widzi siostrę, która nic nie robi, która jej nie pomaga w pracy. Widzi również siebie robiącą więcej od niej. Widzi pewną niesprawiedliwość. Odczuwa też niesprawiedliwość, jak podobnie w tamtym fragmencie o synu marnotrawnym. Widzi niesprawiedliwość też Jezusa. Więc prosi go o interwencję, odczuwając, że to właściwie on powinien zareagować. Więc przypomina mu o tym. A Pan Jezus co powiedział? Że Maria obrała to, co najlepsze. Czym więc jest to, co najlepsze? Czym było w tej sytuacji? Nie, nie było to patrzenie na innych, ich krytykowanie, nie było to narzekanie na nich.
Nie było to też patrzenie na siebie, dostrzeganie swoich braków w porównaniu z innymi lub swojej wyższości w postrzeganiu z innymi. Tym najlepszym było wpatrywanie się w Pana Jezusa i słuchanie Jego słów. Wracając do tej czekolady, hmm, chciałem powiedzieć, co ma to wspólnego ze scoutingiem, który, który reprezentujemy yy, dzisiaj też w mundurach. Chciałbym przy, przy, przytoczyć pewną historię, która mocno utkwiła mi w sercu. Wydarzyła się w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to razem z Basią Mikulską byliśmy na obozie letnim pod namiotami. I nastroje były słabe, bo byliśmy tam od soboty i do, chyba do środy, do środy padało. Ale tak padało mocno, że z niektórymi dziećmi tak mocno się zaprzyjaźniłem. Przy każdym uderzeniu piorunu były na moich kolanach. To wtedy pamiętam, zaprzyjaźniłem się mocno z Igą. Nie wiem, czy jest tutaj na sali. Kiedy każdy piorun, byliśmy w namiotach dość, dość długo, dość często, nie będąc dobrze przygotowani na tę okoliczność, żeby aż tak długo lało. I kiedy słońce wyszło około środy, wtorku, zaczęliśmy z Basią szybko działać. Postanowiliśmy poprawić humor, więc wymyśliliśmy taką krótką zabawę. Zrobimy pokaz mody. Będzie to pokaz Miss i Mister Gumiaka. Czyli takie kalosze, nie? Wiecie, to są gumiaki, takie kalosze. Każde dziecko miało, bo, bo to widzieliśmy. No i w ramach czarnego, czerwonego dywanu to ułożyliśmy niebieską plandekę, zwijając ją tak ładnie jak dywanik. I stał tak z boku, wiecie, taki chłopiec trzynastoletni. Pamiętam go jak dziś, bo najwięcej trudności z nim miałem. Chyba miał na imię, na imię Mikołaj. Był najstarszym z, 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 z rodzeństwa, z którym tam był. I on powiedział, on się nie będzie to bawił. To jest w ogóle głupie, nie? Nie chciał się z nami pobawić. Wszystkie dzieci się cieszyły. Wiecie, <clears throat> oceniałem. Oceniałem. Wszyscy ocenialiśmy za moją prośbą, czyli jak bardzo komuś się podobało, to taki klaskomierz. Nie wiem, czy kojarzycie z takiej zabawy, chyba od przedszkola do Opola, taka, taki teleturniej był kiedyś i był taki, takie wskazówki, które mierzyły decybele. No i myśmy się zabawili, oczywiście nasze uszy dobrze mierzyły decybele, więc pokazywaliśmy chyba moją prawą ręką, tak jak teraz słyszeliście, widzicie to, to pokazywaliśmy, jak, jak mocno klaskomierz pokazuje, jak bardzo innym się podoba.
No i było paru poszkodowanych, którym się to nie spodobało, ale na końcu stanął Mikołaj. Już prawie miało się skończyć. Stanął w gumiakach. Miałem taką ogromną radość, kiedy go widziałem. Myślę, wow, jaki przełom. Był tak bardzo zniechęcony do takich rzeczy. Był bardzo, no zaraz o tym powiem, co było w jego sercu, ale wyszedł. Ucieszyłem się, oklask- oklaski dla niego na początek, na, na zachętę, żeby się cieszył, że doceniamy to. No i Mikołaj idzie, idzie dumny z tym swoimi kaloszami, chwali się do sprawy, to z lewej. Oczywiście to były, to były zabawy, ale kiedy klaskomierz ruszył, to już było źle. Szybko znalazł się z powrotem w namiocie, okazał mi swoje niezadowolenie, swoje, swoją złość. No i właśnie po co ten klaskomierz, nie? Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie ten klaskomierz. Gdyby nie to ocenianie, porównywanie. Pewnie jako rodzice spotykacie się z tym na co dzień. Jeśli macie dwójkę dzieci, to, to, to znacie to z życia również, czy ze szkoły. Uczymy się oceniać, jesteśmy oceniani. Dopóki nie było oceniania, wszyscy dobrze się bawili, a kiedy klaskomierz ruszał, psuł humory wielu osobom, tak właśnie jak, jak Mikołajowi. Tak naprawdę chciałem powiedzieć o tym, że możesz dziękować za to, co masz od Pana, lub narzekać, że zostałeś tak mało, że zostałeś skrzywdzony. To ty wybierasz. I w jakim miejscu dzisiaj jesteś? Czy masz właściwą postawę, dziękujesz Bogu, cieszysz się z tego, co mają inni, którzy nawet mają więcej? Czy kiedy oni są chwaleni, to ty klaskasz i cieszysz się z nimi? Czy odczuwasz smutek, bo ktoś jest chwalony, bo ktoś ma lepsze wyniki? Co chciałbym, żebyś zapamiętał z tego słowa zachęty? Tak jak syn marnotrawny, patrz tylko na ojca. Nie myśl o tym, co pomyślą inni. Doświadczaj Jego miłości, pokrzepienia, Jego łaski. Doświadczaj Jego przytulenia. Nie bądź jak Jego brat, nie stój w miejscu narzekania i oceniania innych. Bądź również jak Maria. Patrz na Jezusa, słuchaj tego, co mówi, nie tego, co mówią inni o tobie. Nie bądź jak Marta, nie myśl o sobie z wyższością, nie krytykuj, nie narzekaj na innych, nie oceniaj.
Bo może się okazać, że to właśnie oni wybrali to, co najlepsze, a nie ty. Że to nie ty stoisz w tym lepszym miejscu, ale to oni. Ty też wybieraj to, co najlepsze. Wybieraj trwanie w objęciach Ojca, Jego przebaczeniu. Wybieraj słuchanie słów Jezusa i trwanie w Jego obecności. Dziękuję.